Cigarettes, beautiful blinding sweat, smoking silhouettes. She dancing on the rock the come up out of that dress. You can feel it thunder, be the one you wanna be, living out your fantasy. You don't know what you miss. You can feel it thunder.
Spotykamy się właśnie pod klubem Lulu w Szczecinie, gdzie odbywa się finał dwunastej edycji Miss Polonia Ziemi Zachodniopomorskiej, regionalnego konkursu Miss Polonii.
Nie jest mi żal, e, że oddaję koronę, taka jest kolej rzeczy. Jednak będę bardzo miło wspominać ten rok i no, widząc dziewczyny na scenie, przypomina mi się chwila, kiedy to ja byłam zamiast ich e, rok temu. Mm, ale nie, nie, nie jest mi przykro, e, cieszę się.
Dziesięć. Paulina Hofmas. Szanowni Państwo.
Chciałam podkreślić, że jestem w dużym szoku naprawdę, że wygrałam te wybory, ponieważ naprawdę była bardzo duża konkurencja. Wszystkie dziewczyny były prześliczne, bardzo mądre, sympatyczne i jestem zaskoczona tym, tym wyróżnieniem, ale oczywiście jestem bardzo zadowolona, bardzo się cieszę, targają we mnie bardzo dużo emocji, ale naprawdę bardzo się cieszę z tego wyróżnienia. Mam nadzieję, że będę godnie reprezentowała nasze województwo.